Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na haul z Shein, Shein, Shein. Wymawiajcie jak chcecie, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi, także jeżeli jesteście ciekawi, co mam Wam do pokazania, to zapraszam do obejrzenia dalszej części tego odcinka. Także jeżeli chodzi o te rzeczy, nie jest ich tutaj jakoś za dużo, ale też nie kupiłam tego wszystkiego jakby w jednym całym zamówieniu. Też miałam tam przebój, ponieważ kupiłam sweter, później go nie było, zwrócili mi pieniądze, później jeszcze raz go zakupiłam, także też musiałam poczekać, aż dojdzie do mnie. Także jak już zaczęłam mówić o tym swetrze, no to zaczniemy sobie od niego, ponieważ jest to chyba jedyna rzecz, z której nie jestem zadowolona. Także <laughs> pokazuję Wam, co tutaj mam. Mianowicie chodzi o sweter. Taki różowiutki, ogólnie sam w sobie jest fajny, tylko jest minus taki, że te rękawy są na mnie przykrótkie, aczkolwiek minus nie minus, można sobie je podwinąć, wtedy nie widać, że są po prostu przykrótkie, ale ja Wam tutaj wkleję też zdjęcie z internetu, więc on całkiem inaczej wyglądał na tym zdjęciu niż tutaj, jak przyszedł do mnie, także mianowicie nie do końca jestem zadowolona, aczkolwiek nosić będę. Kolor jest przepiękny, rękawy sobie podciągnę i myślę, że będzie ok. Oczywiście wszystko zobaczycie także na mnie, także na pewno będą tutaj przebitki, żebyście mogli sobie zobrazować, jak mniej więcej każda rzecz na mnie leży. Następnie mam już tutaj same spódniczki, także no spodni, żadnych bluz nie zamawiałam jeszcze, także na ten temat się nie wypowiem. A tutaj mam pierwszą spódniczkę. Oczywiście tutaj metki jakieś są, ja wszystko mam w rozmiarze S, tak, tutaj jest S-ka. Poliester 100% na metce jest, taka czerwona. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o materiał, on jest taki ślizgi, ale z tego co pamiętam, ona chyba kosztowała 28 zł. Oczywiście wszystkie ceny gdzieś tutaj Wam będę wypisywała, bo też nie wszystko pamiętam, w jakiej cenie było. Także wszystko Wam napiszę i oczywiście linki znajdziecie do każdej rzeczy w opisie. Także wracając do tej spódniczki, to jest taka zwykła czerwona, groszkowa spódnica. Ja się skusiłam na spódnicę, bo wiecie, idzie zaraz wiosna, lato, więc myślałam, że takie, wiecie, dziewczęce jakieś stylizacje, spódniczki i te sprawy, także no dlatego się skusiłam i tak jak mówię, ona akurat kosztowała 28 zł, ja jeszcze miałam jakieś tam zniżki, kody, rabaty, coś tam i punkty, więc wyszła w ogóle taniej. Także tak się prezentuje, oczywiście przymierzę Wam i pokażę, jak prezentuje ona się na mnie. Dalej następnie mam tutaj spódniczkę granatową, też ona jest takiego ślizgiego materiału, aczkolwiek powiem Wam, że te materiały nie są jakieś takie bardzo jakieś takie straszne w dotyku i tak dalej, więc no tutaj też mamy 100% poliester i też to jest bodajże rozmiar S, aczkolwiek nie mogę, a tutaj jest. Tak, rozmiar S. Także tak się prezentuje ta spódniczka, ona już jest dłuższa, jak widzicie. Tutaj były groszki, tu są takie kwiatuszki białe. Także coś takiego granatowego. Oczywiście obydwie spódniczki raczej nie prześwitują, tak mi się wydaje. Także za niedługo to zmierzymy i sprawdzimy. Także coś takiego z falbankami. Tutaj jest jeszcze dodatkowo taki sznureczek. Także tak się prezentuje druga spódniczka i trzecia jest koloru białego, podobna coś do tej, co Wam przed chwilą pokazałam. Zaraz znajdę tutaj metkę, żeby Wam przeczytać, ale wydaje mi się, że to jest wszystko ten sam materiał. A nie, przepraszam, tutaj mamy 65% poliester, 30% bawełnę i spandex 5%. Nie wiem, co to jest, ale Wam tutaj napiszę. Dobra. Także wracając do spódnicy, prezentuje ona się tak, też ma tak jak widzicie takie jakby falbanki. Jest oczywiście troszeczkę krótsza, też ma takie paseczki, ale właśnie stwierdziłam, że do jakichś klapeczek, sandałków, bluzeczki może też fajnie wyglądać, oby tylko nie prześwitywała, aczkolwiek wiecie, nie zapowiada się. Myślę, że jak będzie jakaś beżowa, cielista bielizna, to będzie ok. Także z ciuchów to by było tyle. Ja też w zeszłym roku zamawiałam stroje kąpielowe i to też bardzo kusi, ponieważ wiecie, te ceny są znacznie niższe niż tutaj w naszych sieciówkach polskich, więc skusiłam się na dwa stroje. Powiem Wam, że z tymi rozmiarami to jest, wiecie, ryzyk fizyk, albo się trafi, albo nie, więc ja kupiłam neonowy, różowy taki strój kąpielowy w zeszłym roku oraz taki chabrowy, niebieski, więc wszystkie brałam chyba 36 rozmiar, nie XS z tego co pamiętam, no i niestety w różowym majteczki były ciut takie, wiecie, wpijające się, więc no nie bardzo, stanik był ok. W chabrowym stanik też był ok, znowu majtki ciut luźniejsze, także no ale lepiej za luźne niż za małe, zawsze można coś tam pokombinować, także generalnie i zadowolona byłam i niezadowolona, także wiecie, tak to się trafia, jeżeli nie mierzymy dalej. Tutaj idąc jeszcze pokażę Wam z takich pierdółek, tutaj mam do kluczy bryloczek, taki motylek, jak widzicie. On kosztował 5 zł i jest ok, nic tutaj nie wypada, ja już też mam go jakiś czas, także wszystkie tutaj te diamenciki się jak najbardziej trzymają, nic nie odpadło, także w ogóle myślę, że jeżeli szukacie czegoś konkretnego i chcecie coś konkretnego zamówić z Shein, Shein i tak dalej, to warto dorzucić do koszyka właśnie takie pierdoły, wiecie, za 5 zł jakieś różne, przeróżne rzeczy. Ja tutaj również też zegarki kupiłam dzieciom ostatnio po 8 zł.
Tutaj mam akurat syna zegarek, ponieważ córka zabrała. Także powiem Wam, że 8 zł, do tego była bateria i ten zegarek tylko, jak wiecie, tutaj pokazuje godzinę. Nic szczególnego, wiecie, to nie jest jakaś opaska, co mierzy Wam kroki i tak dalej. Po prostu chciałam im kupić zegarek, żeby, wiecie, mieli godzinkę, także jak najbardziej też bateria póki co trzyma. Córka swój zabrała do szkoły, <laughs> także Wam nie pokażę, ale jest identyczny, tylko że w kolorze różowym i tutaj bodajże miał jakiegoś konika czy coś takiego. Oczywiście Wam podlinkuję i niebieski, i różowy, także fajnie też przyszło to w takim opakowaniu, jak widzicie, zapakowane, także no naprawdę za 8 zł spoko cena, bo myślę, że u nas raczej w tej cenie nie dostaniemy. Dalej tutaj mam etui, które też kupiłam za 5 zł do telefonu, tak po prostu, wiecie, żeby sobie sprawdzić. Generalnie jak za piątkę, no to jest ok. Troszeczkę tutaj prześwituje, takie zwykłe czarne gumowe. Póki co na razie będę nosić, ale ja się przyzwyczaiłam bardzo do takich szklanych etui właśnie, jak tutaj mam, tylko że ono już jest zajechane, dlatego mówię sobie, tak zamówiłam, po prostu wrzuciłam do koszyka, żeby sprawdzić, przetestować sobie, zobaczyć. Ono jest na moim telefonie kilka dni, po prostu teraz ściągam, żeby Wam pokazać. Ale myślę, że jak to zużyję, to zamówię sobie coś takiego szklanego, ponieważ no przyzwyczaiłam się do czegoś takiego, więc ciężko mi się przestawić, ale myślę, że 5 zł to spoko. Także dalej idąc, również z takich pierdółek zamówiłam sobie za parę złotych. Co to jest? Pędzelek właśnie do nakładania maseczek, także nie wiem, ile on kosztował, 4-5 zł, więc mówię, takie właśnie pierdółki fajnie sobie gdzieś wrzucić do koszyka, jak nie wiem, zamawiać jakąś sukienkę, sweter, czy co Wy tam jeszcze <laughs> chcecie zamówić, więc ja zawsze sobie dorzucam różne rzeczy. Właśnie zamawiałam też jeszcze okulary i Wam nie przyniosłam, także Wam je podlinkuję, bo już <laughs> nie będę szukać i szperać, ale też jestem z nich zadowolona, fajne, takie okrągłe, czarne i co najważniejsze, przychodzi do nas z etui, także super, no i ma też ściereczkę taką, wiecie, do wycierania tych szkiełek, także też na plus i Wam bardzo polecam okulary. Na pewno w tym roku sobie domówię kilka par właśnie na okres ten letnio-wiosenny, wiosenno-letni, bo ja bardzo kocham okulary, także jak tylko jest słońce, to okulary muszę mieć. A wracając, no to mówię, taki zwykły pędzeleczek też fajnie mieć, żeby nie babrać, wiecie, rękoma po twarzy, z maseczkami, nie bawić się. Dalej mam tutaj pędzel taki duży do pudru, właśnie przyszedł tak zapakowany z taką siateczką, także też fajnie. Jest on duży, jak widzicie, taki puchaty, także też kosztował jakieś chyba 6-7 zł, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Tutaj mam jeszcze pędzel, ale ja już je użyłam, także Wam tutaj wkleję filmik, jak po prostu przyszły do mnie, jak je rozpakowałam, jak wyglądały. Jest tutaj, jak widzicie, cała kosmetyczka pędzli, które sobie zamówiłam. W ogóle fajnej są wielkości, już Wam pokazuję, bo się mieszczą idealnie właśnie do kosmetyczki gdzieś na wyjazd, wiecie, porównując sobie, no to ten jest troszkę większy. I ja właśnie zamówiłam sobie takie beżowe pędzle. Tutaj jest ich bardzo dużo, też niedużo kosztowały. Także no może jesteście ciekawi i zrobimy sobie jakiś makijaż właśnie przy użyciu tych pędzli i Wam opowiem co nieco o nich, czy są fajne, czy nie, czy polecam, czy nie, bo ja mówię, już jakiś czas je użytkuję, no nie bardzo długi, ale jeżeli jesteście ciekawi tych pędzli, to napiszcie mi na dole w komentarzach, to na pewno nagram taki filmik właśnie odnośnie makijażowy, też mam parę nowości kosmetycznych, także może nagram właśnie taki filmik i sobie przetestujemy pędzle, bo do oczu nie używam, także tylko te do twarzy, więc tak się prezentuje. Tutaj ogólnie są dwa zestawy, także ja sobie stwierdziłam, że wymienię swoje już stare pędzle, bo po prostu czas najwyższy był. I kochani, tutaj jeszcze została ostatnia rzecz, to taka nerka czarna. Tak się prezentuje tutaj ze złotymi zameczkami. Ona kosztowała chyba 20 parę złotych. Ma dwie przegródki takie na zamek. Także ja jestem zadowolona, wiecie, za 20 parę złotych to nawet nie szkoda, czy gdzieś na wakacje jedziecie, czy coś i Wam się zniszczy i wyrzucicie, także no ja jestem zadowolona generalnie, także myślę, że fajna rzecz. Także jeżeli chodzi o ten haul, to by było tyle. Niewiele tutaj Wam pokazałam, bo tak naprawdę no jeszcze się rozglądam, szperam, szukam czegoś ciekawego, może coś jeszcze zamówię. Także piszcie na dole w komentarzach, czy chcielibyście więcej właśnie hauli takich z Shein, Shein. To na pewno coś jeszcze kupię i Wam pokażę w następnym haulu. A teraz będę się z Wami żegnała, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, aby być z filmikami na bieżąco. Za wszystko Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!